Dzień dobry Państwu. W jednostkach pomocy społecznej już najwyższy czas brać się do pracy związanej ze zmianami przepisów prawa pracy, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nastąpiły i które jeszcze nastąpią. Nie myślcie Państwo, że jak te przepisy wejdą w życie, to damy radę wtedy z tym wszystkim sobie poradzić. Za to trzeba zabrać się już. Część przepisów mamy już uchwalone. Praca zdalna, kontrola trzeźwości już ją mamy w kodeksie pracy. Część przepisów bardzo niedługo w kodeksie pracy się pojawi i to ta część przepisów, z którymi będziecie mieli Państwo najwięcej problemów, gdzie trzeba będzie przygotować nowe wzory dokumentów, gdzie trzeba będzie zapoznać się z tym, jakie nowe uprawnienia związane z rodzicielstwem, z nowymi urlopami będą mieli nasi pracownicy. To wszystko otrzymacie Państwo na szkoleniu zorganizowanym przez Ośrodek Twórczej Interwencji. A zatem będziecie Państwo mieli wzory dokumentów, które przekażę Państwu wraz z ich omówieniem na szkoleniu, jak dobrze te nowe dokumenty wypełniać. Problem też jest taki, że brak na przykład nowej informacji z artykułu dwadzieścia dziewięć paragraf trzy lub nieterminowość w tej informacji będzie nowym wykroczeniem przeciwko prawom pracowniczym. A zatem w ramach jednego szkolenia załatwimy sobie te wszystkie zmiany, te, które już weszły w życie. Podpowiem Państwu, gdzie zmienić regulamin pracy, jak sobie poradzić z tymi zmianami. Dostaniecie Państwo wzory, które będą niezbędne, gdy będą się zmieniały już niedługo przepisy w zakresie prawa pracy. Będziecie musieli te wzory sobie troszeczkę dostosować pod własną jednostkę, ale za to trzeba się zabrać już, zanim te przepisy wejdą w życie, bo wtedy będzie już za późno.